Sowa bez okularów, saga o Michale, część 8. Grupa dość szybko znalazła się przy bramie miasta. Po drodze minęli różnych ludzi, którzy dziękowali im z całego serca i chcieli obdarować wieloma rzeczami. Mimo to nasi bohaterowie grzecznie odmawiali. Mieli już wszystko, czego potrzebowali, jak i prowiant na wiele dni. Lord zatroszczył się o to. Michał był strasznie ciekawy tego przewodnika. Musiała to być naprawdę wyjątkowa osoba, skoro sam władca ją polecił. Dotarli na miejsce, jednak nie zauważyli nikogo nadzwyczajnego. Właściwie poza strażnikami w ogóle nikogo tutaj nie było. Wilk spytał, gdzie jest przewodnik załatwiony przez lorda, jednak żaden ze strażników nie wiedział. Byli zdziwieni i zaskoczeni całą sytuacją. Mentor stwierdził, że w takim wypadku nie ma co zwlekać. Bramy otwarto i już mieli zrobić pierwszy krok, gdy usłyszeli za sobą: Hej, hej, czekajcie! Jakiś wysoki, bardzo ładny kobiecy głos nawoływał w ich stronę. Odwrócili się i zobaczyli piękną, blondwłosą elfkę, która biegła w ich stronę z gracją. Ubrana była ona w strój do podróży i miała ze sobą duży wypchany plecak. Dotarła do grupy zdyszana z rumieńcami na twarzy. Z tymi lekko potarganymi włosami wyglądała trochę tak, jakby dopiero co wstała. Przynajmniej tak pomyślał Michał, któremu z jakiegoś powodu na jej widok serce zaczęło bić mocniej. Przepraszam za spóźnienie. Zaspałam. Wysapała nowo przybyła. Wilk uniósł brew lekko rozbawiony. Oto zdaje się nasz przewodnik. Gomdo, Golo, Michał i ja, Wilk. Przedstawił wszystkich mentor. Alianna, wujek Ardek mnie polecił. <clears throat> Znaczy, tutaj elfka się zarumieniła zakłopotana. Na polecenie lorda tego miasta, Ardega Leoriusza III, będę waszym przewodnikiem. Miło mi poznać i wierzę, że czeka nas owocna współpraca. Powiedziała przewodniczka, starając się być oficjalna. Mistrz, jak to nieraz robił, przyjrzał się jej bardzo przenikliwie. Michał wiedział, że w takich chwilach jego mentor rozważał, z jaką osobą ma do czynienia. Po chwili takiego wpatrywania uśmiechnął się. Witamy w ekipie. Wybieramy się na daleką północ, w okolice miasta Złotogóra. Czy mogłabyś zatem nas przeprowadzić? Zapytał uprzejmie wilk. Dziewczyna pokiwała energicznie głową i ruszyła dziarsko przed siebie. Reszta poszła w jej ślady.
Michałowi w głowie się kotłowało i serce mu strasznie biło. Nie wiedział dlaczego, ale oczy ciągle wędrowały mu w stronę nowo przybyłej towarzyszki. Po kilku godzinach wędrówki wilk zarządził postój. Gomdo z Golem wzięli się za gotowanie. Okazało się, że kamienny człowiek, mimo że sam nie jadł, był świetnym kucharzem. Mentor zabrał Michała na bok, żeby z nim porozmawiać. I co myślisz o naszej nowej członkini grupy? Zapytał. Chłopak zaś natychmiast zrobił się czerwony jak burak. Tak myślałem, powiedział wilk, wyszczerzając zęby w uśmiechu, gdzie rzadko to robił. Po chwili spoważniał. Słuchaj, Michale, serce nie sługa, jak to mówią. Nigdy nie wiadomo, w kim się zauroczymy i masz pełne prawo do tego, żeby ci się podobała. Jednak takie sprawy potrafią być bardzo rozpraszające, a pamiętaj, że jesteśmy w niebezpiecznej podróży. Na razie postaraj się skupić na obowiązkach i szkoleniu, dobrze? Romanse pozostaw, gdy już dotrzemy w bardziej bezpieczne rejony. Zgoda? Chłopak tylko pokiwał głową, trochę zawstydzony tym, że tak łatwo dało się zobaczyć jego uczucia co do Alianny. Wrócili do obozu. Michał już miał siadać, kiedy jego mentor znienacka go zaatakował. Chłopak ledwo zdążył uchylić się od ciosu, lekko się przewrócił, ale szybko stanął na nogi. Golo z Gomdem, nie przerywając gotowania, zaczęli się przyglądać z zaciekawieniem. Uczeń przybrał postawę bojową i obserwował nauczyciela, który krążył wokół niego jak drapieżnik przy ofierze. Nagle rzucił się w jego stronę. Jednak chłopak był gotowy. Uniknął ciosu z gracją i wymierzył swój. Mentor z łatwością się wymknął. Wymieniali się tak jakiś czas, aż, jak to zawsze bywało, wilk rozłożył Michała na łopatki. Usłyszeli oklaski. Wow, ale to było świetne! Nie wiedziałem, że ludzie potrafią się tak dobrze poruszać. Skomentowała ich trening Alianna, patrząc na nich z zachwytem. Michał zaczerwienił się, czując mieszaninę dumy i zawstydzenia. Mentor zaś teatralnie ukłonił się w jej stronę, po czym wszyscy zasiedli do posiłku. Gulasz był pyszny. Chłopak zjadł jeszcze dwie dokładki. Po tej przerwie cała drużyna ruszyła w dalszą drogę. Po południu, jeszcze przed zachodem słońca, przewodniczka zatrzymała się. Oznajmiła, że przed nimi znajdują się bagna i lepiej teraz się zatrzymać, niż podróżować w nocy. Wyjaśniła, że są to bardzo trudne tereny do przejścia. Mieszkają tam też różne potwory i grasują duchy.
Wilk więc zadecydował, że ruszą z samego rana. Gomdo i Golo zajęli się rozbijaniem obozowiska, zaś mentor z uczniem zaczęli trening walki mieczem. Po kilku ciosach chłopak stwierdził, że się popisze i wzmocnił się magią. Zaczął poruszać się bardzo szybko i wyprowadził uderzenie z góry, które jego nauczyciel zablokował. I nagle miecz chłopaka pękł. Odłamki poleciały na wszystkie strony. Jeden z nich śmignął w stronę elfki i zaciął ją w ramię. Michał zbladł. Wilk bardzo spokojnie zbliżył się do dziewczyny. Opatrzył jej ramię, przepraszając za ten wypadek. Ona tylko pokręciła głową i powiedziała, że nic się nie stało, choć widać było, że to wydarzenie trochę nią wstrząsnęło. Po tym jak zajął się jej raną, podszedł do ucznia i złapał go za ramię, ciągnąc go z dala od obozu. Chłopak przestraszył się nie na żarty. Pierwszy raz widział wilka tak milcząco wściekłego. Kiedy oddalili się wystarczająco, żeby reszta ich nie słyszała, mentor przystanął. Słucham, powiedział cicho i groźnie. Przepraszam, wydusił z siebie chłopak. Stali w napięciu, nie odzywając się. Słucham, powtórzył jego mistrz. Przepraszam. Chciałem się popisać i wzmocniłem się magią. Nie pomyślałem, że miecz treningowy może tego nie wytrzymać. Przepraszam, to było najgłupsze, co kiedykolwiek zrobiłem, powiedział uczeń ze zwieszoną głową. Chwilę stali w milczeniu. W końcu wilk westchnął. Byłem gotowy na długą pogadankę, ale widzę, że nie muszę nic mówić. Rozumiesz to. Naraziłeś życia swoich bliskich tylko po to, żeby popisać się przed dziewczyną. Co by było, gdyby odłamek poleciał komuś w głowę, w gardło, w inne wrażliwe miejsce? Pamiętaj, zawsze myśl nad tym, co robisz. Zawsze. Im jesteś silniejszy, im jesteś potężniejszy, tym bardziej powinieneś zwracać uwagę na innych, szczególnie słabszych. Michale, już jesteś lepszy niż wielu dorosłych wojowników, a staniesz się jeszcze potężniejszy. Czy rozumiesz, jak ważny jest w tym wszystkim rozsądek? Chłopak pokiwał poważnie głową. Rozumiał to bardzo dobrze. Nigdy nie zachowa się już tak bezmyślnie, postanowił sobie. Mentor złagodniał, przytulił ucznia. Stali tak przez chwilę. Jednak trochę ci nagadałem. No, wracajmy, powiedział wilk z uśmiechem. Gdy dotarli z powrotem do obozu, Michał przeprosił wszystkich z osobna, wyjaśniając, że to była jego wina.
Przeprosiny przyjęte i zapomniane, skomentowała Alianna, uśmiechając się. Mrugnęła do chłopaka, on zaś rozluźnił się. Posilili się i poszli spać. Następnego dnia czekała ich ciężka podróż przez bagna, więc potrzebowali być w szczytowej formie. Rankiem po śniadaniu ruszyli przemierzyć tę ciężką drogę. Elfka prowadziła. Odnajdywała jak najsuchsze ścieżki i dzięki niej udało im się uniknąć wszelkich zapadni. Naprawdę dobrze znała te tereny. Widzieli w oddali jakieś potwory, ale ominęli je bez większych problemów. Po kilku godzinach trudnej wędrówki, ciągłego odpędzania się od owadów, przystanęli na krótki postój. Przewodniczka poinformowała, że połowę mają już za sobą. Gomdo często narzekał i marudził pod nosem na wilgoć i warunki, ale Golo go wtedy zagadywał, więc podróż była znośna. Po niedługim odpoczynku, w końcu nie chcieli, żeby zastała ich tu noc, ruszyli dalej. W pewnym momencie Michał zaczął słyszeć jakieś dziwne dźwięki. Zignorował je, bo już wystarczająco miał kiepski humor przez te wszystkie latające robale, wilgoć i duszność. Z czasem jednak dźwięk, jakby jakieś wycie, narastał i narastał. Chłopak w pewnym momencie przystanął, żeby się rozejrzeć w poszukiwaniu źródła tego wycia. I zobaczył coś, co zmroziło mu krew w żyłach. Niedaleko od niego, na wysepce otoczonej mgłą, stał nikt inny jak Razel. Kupiec, od którego to wszystko się zaczęło. Patrzył na chłopaka z tym swoim zimnym, szyderczym uśmiechem. Emocje w głowie Michała eksplodowały. Stwierdził, że nie ma co ryzykować. Natychmiast napełnił się magią, wyciągnął miecz i ruszył biegiem w stronę dawnego porywacza. W moment znalazł się tuż obok niego i z krzykiem machnął mieczem. Jednak ten przeniknął przez Razela, nie robiąc mu żadnej krzywdy. Dawny wróg wyciągnął rękę w stronę chłopaka i złapał go za szyję. Siły opuściły Michała, zwiotczał i wisiał tak trzymany za gardło. Nie mógł ruszyć palcem. Jakaś straszna moc wysysała z niego magię, czyniąc go słabym i bezbronnym. Wtem rozbłysło przed nim jakieś oślepiające światło. Gdy chłopakowi wrócił wzrok, zauważył, że siedzi na ziemi, przy nim zaś stoi Alianna, trzymając jakiś świecący przedmiot. Po Razelu zaś nie było ani śladu. Elfka odwróciła się w stronę Michała. Nawet w takich okolicznościach chłopak nie potrafił się nią nie zachwycić. Była w jego oczach taka piękna. Nagle obok pojawił się wilk. Nie mówiliście, że on jest czarodziejem, powiedziała przewodniczka, wskazując na Michała. Była jakaś rozzłoszczona. Gdybym wiedziała, to ostrzegłabym was. Żyją tu widma, które polują tylko na tych, którzy posiadają moc magiczną. Przybierają różne formy, żeby skusić ofiarę do zbliżenia się, po czym wysysają z nich całe życie, wyjaśniła nerwowo dziewczyna.
Spokojnie, już jest w porządku. Tak, ma moc magiczną. A teraz ruszajmy dalej, odparł wilk niewzruszony. Jak to spokojnie? On mógł umrzeć! Powiedziała elfka, patrząc wściekle na mentora. Nie rozumiała, czemu tamten się w ogóle nie przejął. <clears throat> Alianno, wszystko w porządku. Dziękuję za pomoc, ale wilk pewnie mógł wejść i pomóc mi w każdym momencie. Czekał tylko, obserwując, czy sam sobie poradzę, powiedział Michał. Mentor pokiwał z uśmiechem. Dziewczyna pokręciła wściekle głową. Jesteście szaleni, żeby tak igrać z niebezpieczeństwem. Odwróciła się na pięcie i ruszyła przez zarośla, wracając na ścieżkę. Mentor wzruszył ramionami i mrugnął do chłopaka. Kobiety, powiedział, uśmiechnął się i pomógł uczniowi wstać. Dołączyli do grupy i ruszyli w dalszą podróż. Reszta drogi przebiegła im dość spokojnie. Alianna była obrażona i nie odzywała się do nikogo. Tak więc szli w milczeniu, słuchając jedynie narzekań i stękań krasnoluda. Tuż przed zmrokiem wydostali się z bagien na suche leśne tereny. Rozbili obóz. Znaleźli niewielkie jeziorko, żeby się umyć. Najpierw zgodnie pozwolili wykąpać się elfce, sami zaś zajęli się rozpalaniem ogniska, gotowaniem i tym podobne. Po jakimś czasie przewodniczka wróciła do nich umyta i w lepszym humorze. I tak uważam, że to nie było mądre, ale niech wam będzie, powiedziała dyplomatycznie. Michał bardzo się ucieszył, że nie jest już obrażona. On wiedział, że mistrz dba o niego i szkoli go jak najlepiej. Tak, żeby mógł poradzić sobie z ciężkimi sytuacjami, jakie go czekają. Alianna nie znała tego wszystkiego, oni zaś nie chcieli jej opowiadać o tym, jak niebezpieczne osoby na nich polują. Mentor już wcześniej ich poinformował, że im mniej o nich wiedzą inni, tym są bezpieczniejsi. Chłopak uśmiechnął się do dziewczyny serdecznie, po czym razem z wilkiem i Gomdem poszli się odświeżyć. Po niedługim czasie wrócili do obozu, następnie zjedli i poszli spać. Czekało ich jeszcze wiele dni drogi. Michał zaś czuł, że ich wrogowie nie śpią i coś planują. Mimo to chłopak wierzył, że ich grupa jest na to gotowa. Koniec. Dziękuję serdecznie, zapraszam do subskrypcji. Do usłyszenia następnym razem.